Podjąłem taką akcję, którą nazwałem Smak nie kłamie. Dzisiaj mieszkańcy Katowic będą mogli sprawdzić różnicę w smaku czekolady, serka do chlebka, kawy oraz najpopularniejszego takiego smarowidła czekoladowego. Te produkty są bardzo znane, bardzo popularne i zwłaszcza w czekoladzie wyszły największe różnice, jeśli chodzi o skład chemiczny. Dlatego je badamy i dlatego chcemy zbadać, czy również jest zasadnicza różnica w smaku.
Trochę czułem, trochę czułem.
Zakładam, że ten drugi, który jadłem, jest polski.
Czasami odczuwamy tą różnicę, no ponieważ jesteśmy z zagranicy, <laughs> więc mieliśmy tą możliwość, żeby porównać, tak.
To pierwsze wydawało mi się być trochę bardziej słodkie i w ogóle.
Może ten drugi troszkę lepiej mi smakował. Czekolada ta druga.
Druga niemiecka.
Troszkę lepiej.
Nie czuje się tego, co powinna czekolada mieć w sobie.
To wydaje mi się, że ten drugi jest polski. To ten zestaw, który jedliśmy. Ale mogę się mylić.
A dlaczego? Dlaczego taka myśl?
To jest Diablo słodki, a zawsze dodajemy dużo cukru do produktu. Jest mniej... Jest, no za słodki jest.
Dla mnie ten pierwszy był słodszy.
Dla mnie ten drugi. <laughs>
Wiem, no być może, że się mylę, ale wydaje mi się ta <laughs> niemiecka lepsza. No bardzo przyjemny smak jest. Ten balans jest wyważony i można powiedzieć, że jest taki, jak powinien być. Tak powinna smakować kawa.
Zdecydowanie lepsza. To jest ta druga, którą pani mi lała.
Czyli niemiecka.
Mhm.
Niemiecka.
No to jest inna kawa, oczywiście inna smakowo. No powiedziałbym, że bardziej jest taka, no bezbarwna. O.
Uważam, że każdy produkt tej samej marki, ten sam produkt powinien być dostępny na wszystkich rynkach unijnych według takiego samego standardu i nie możemy dać się dzielić na konsumentów pierwszej i drugiej kategorii.